Panie wójcie, docierają do nas informacje o tym, że spadkobiercy właścicieli majątków w Brzeźnie próbują odzyskać ten majątek. Czy to jest prawda?
To znaczy jest to majątek Skarbu Państwa, którym zawiaduje na dzień dzisiejszy wojewoda wielkopolski i pan wojewoda przysłał do nas pismo, w którym po prostu chce, żebyśmy my się wypowiedzieli, jaki jest stan prawny, jakie, jakie to są nieruchomości i tyle w tym temacie wiemy, czyli do nas to pismo nie wpłynęło. Z tego, co się orientuję, jeżeli jest takie zapytanie, to prawdopodobnie do pana wojewody coś takiego wpłynęło. Jak to będzie rozstrzygnięte, to jest decyzja wojewody. To nie jest komunalizowane, przynajmniej powiedzmy większość tego majątku, czyli tu mówimy o, o, o gruntach rolnych, mówimy również o słynnej mieszalni pasz, to się popularnie nazywa, która w tej chwili no, niszczeje i jest pod, pod patronatem czy pod opieką konserwatora. Niewiele się dzieje, do radni nawet zgłaszali, żeby, żeby po prostu zabezpieczyć, bo to się staje niebezpieczne. My tam nic nie robimy. Dotyczy praktycznie całości majątku. Ja nie wiem, jaka to będzie skala. Chciałem przypomnieć, że jeżeli chodzi o majątek, no to pół Brzeźna jest praktycznie wybudowana, całe osiedla na gruntach, które przed wojną należały do pana Lisowskiego i nie wyobrażam sobie, żeby chodziło o całość. No, zobaczymy, mówimy, tylko tyle wiemy, że, że tu mamy po prostu niektó- na zapytania wojewody odpowiedzieć, a co będzie dalej, mam nadzieję, że będziemy informowani.
A gmina w tej, w tej sprawie jest stroną?
Nie, no bo to jest majątek, majątek Skarbu Państwa i Skarb Państwa odpowiada.
A w przypadku pałacu i parku oraz tego terenu, na którym zostało wybudowane gimnazjum?
Jest to skomunalizowane, jest to własność gminna, czyli, czyli majątek komunalny. Ja sobie nie wyobrażam, żebyśmy teraz musieli po prostu to zwracać. No jak będziemy musieli zwracać, to ktoś musi za to wszystko zapłacić. Gminy na to na pewno nie będzie stać.